Eee, Paweł versus e, Klaudiusz. Przygłośnię to.
All right, everybody listen. Listen to the melody. 'Cause we need each and every one of you to go along with the song. You ready? Sing it with me.
Mucha przyleciała. Klaudiusz wychodzi na prowadzenie i wali głową w ścianę.
Tylko mnie stresujesz, wiesz?
I się rozwalił. Paweł wychodzi na prowadzenie. I teraz idzie się podpalić. Przeżył jakimś cudem, trafem.
Nie! Y.
Umarł. Klaudiusz wychodzi na prowadzenie.
Serio?
Nie, na niby.
Lol. O Jezus! Co ja zrobiłem?
Jeszcze mniejsza połowa. Wierzę w was. Albo i nie.
Ale we mnie powinieneś.
No właśnie.
Nigdy.
Kurde.
Ale patrzcie, jakie ja skróty znam.
Co ty pływakiem?
Znaczy, Klaudiusz się.
Ty pływakiem podniebnym jesteś, czy co?
No tak się składa, że tak. Klaudiusz też.
Za chwilę będzie meta. Kto wygra? Andrzej Paweł czy Andrzej Klaudiusz?
Znaczy, ja jestem Janusz przecież.
Nie.
Nawet, nawet mój skin mówi sam za siebie.
Nie, mówi, że jesteś pan Paweł.
Yeah, I win, I win. I win.